Facet naprawdę nie jest taki zimny, jak myślisz. Wielu mężczyzn w środku czuje ogrom emocji, tylko nie zawsze potrafi je nazwać. Oni też boją się odrzucenia. Oni też chcą bliskości, ale inaczej o niej mówią. Kiedy zamykają się w sobie, to nie znaczy, że nie kochają. Często to ich sposób radzenia sobie ze strachem i bezradnością. Mężczyzna pragnie akceptacji, szacunku i tego, by czuć się potrzebny. Chce być blisko, ale boi się, że jeśli pokaże swoje emocje, zostanie odebrany jako słaby. Dlatego częściej milczy, zamiast mówić, co naprawdę czuje. To nie brak uczuć, to brak słów. Kobiety często mówią, on mnie nie rozumie. Ale prawda jest taka, że on bardzo chce zrozumieć, tylko inaczej wyraża troskę. Czasem działaniem zamiast słowami. To nie dystans, to jego język. Dlatego zamiast pytać, dlaczego się nie otwierasz, spróbuj zapytać, co mogę zrobić, żebyś czuł się przy mnie bezpiecznie. Bo mężczyzna też marzy o tym, by być wysłuchanym, przyjętym takim, jakim jest, bez presji i bez ocen. I tu zaczyna się prawdziwa bliskość. Nie wtedy, gdy partnerzy mówią tym samym językiem, ale gdy próbują go nawzajem zrozumieć. Jeśli czujesz, że to ważne, zapisz ten film i udostępnij go dalej. Może dzięki temu więcej kobiet zobaczy, co naprawdę kryje się za milczeniem faceta.